Halo, halo, witam wszystkich przenajserdeczniej, ja jestem Milka, a to kolejny odcinek na moim kanale i ja wiem, że przez tydzień nie pojawiały się żadne vlogi na tym kanale, ale ja po prostu musiałam odpocząć. Że tak powiem, dwa kanały w połączeniu ze studiami nie są zbyt prostą rzeczą do prowadzenia, no ale widzowie, dzisiaj mamy kolejny dzień, no i po prostu chyba odpuszczę tamte dni, które były wcześniej, dzisiaj jest piętnasty, także otwieramy e, prezent numer piętnaście, widzowie. Prezent numer piętnaście, te ostatnie prezenty, których będzie dziewięć, będą naprawdę mega mocne, tak przynajmniej powiedziała Ania, więc liczę na to, że faktycznie będą takie mocne. Mam nadzieję, że się nie obraziliście na mnie, że tych, przez te, przez te dni nie było vlogów, ale naprawdę musiałam poukładać siebie, poukładać wszystko, że tak powiem, w mojej głowie. No i teraz mogę do Was wrócić i nagrywać z powrotem e, vlogi, więc słuchajcie, zarąbiście. I tutaj mamy mega duży prezent, jak widzicie, w sensie, no... Y, o kurde, ej, to jest naprawdę mega ogromne. Nie wiem, co to jest, nie mam pojęcia, co to może być, ale otwieramy, widzowie, ale wy zostawiacie łapkę i jeżeli chcecie, jeżeli, widzowie, interesują Was takie fajne breloki, na przykład mnie albo Szczypsona, no to możecie kupić je na sklepie Palion Style. W opisie jest, widzowie, link, więc no, koniecznie wbijajcie i kupujcie. A my zaczynamy, więc otwieramy, widzowie, ten prezent. Hu, hu, hu. Dobra, może odtąd. Nic nie widzę dalej. Dobra. Okej. Wow! Ja już przeczytałam i wiem, co to jest, widzowie. O kurde. O matko, jest to rzecz, która jest po prostu must have'em każdego youtubera albo tiktokera. Jest ciężko, widzowie, naprawdę ciężko było to otworzyć, bo to jest bardzo, bardzo duże. I widzowie, dostałam lampę pierścieniową L E D z, ze statywem, więc zarąbiście, w końcu mam statyw, widzowie, i życie jest piękne, o my g. No dobra, to widzowie otwieramy w takim razie, ale akcja, jaki zarąbisty prezent! Biorę sobie mój różowy nożyk, no i oczywiście otwieramy tutaj y, tęże lampkę. Dobrze, widzowie, jest otwarte. E, musimy to ładnie wszystko tutaj teraz, e, nie, żeby tego nie zniszczyć. Zobaczymy, jak to jest w ogóle duże. E, czy tak to się otwiera? Nie, na odwrót, dobra. Uuu. Ulala. Widzowie, otwarte. E, upsi. Jest to naprawdę bardzo duże. Nie będę czytać instrukcji, to jest mi totalnie niepotrzebne. E, takie to jest duże, widzowie. Zarąbiliście. Mam nadzieję, że to serio działa. Na co to jest? Na U S B, czyli do komputera będziemy musieli to podpiąć, zaraz zobaczymy, czy to faktycznie działa. Mam tutaj też jakiś statyw, jak widzicie, także ja to po prostu wszystko złożę i zaraz Wam pokażę, jak to będzie wyglądać. Aha, i zapomniałam wam w ogóle powiedzieć, co dzisiaj robimy. Dzisiaj, moi drodzy, lecimy do Serenady, robimy zakupy. Muszę kupić jeszcze prezent dla mojej młodszej siostry Deliski, Ania też coś tam chce kupić dla rodziców. No i jeszcze chciałabym kupić jedną rzecz do mieszkania, ale to zobaczcie potem. Okej, widzowie, udało mi się to złożyć. Wygląda to w ten sposób, więc całkiem w sumie cool i będzie to na pewno do nagrywania TikToków mi bardzo fajnie służyło. Jedyne, czego tutaj jest minus tego, no to, że to jest na U S B, więc muszę znaleźć kostkę jakąś i ogarnąć jakiś kontakt. Mam nadzieję, że ten kabel jest w miarę długi, także zaraz to sprawdzimy. Dobra, właśnie jesteście na tym stojaku. Ja mam tutaj kabelek i teraz uwaga, sprawdzamy, jak to działa, więc...
Uuu. Uuu. Dobrze bardzo, no tylko mi widać w okularach, kurde, to wszystko, więc to jest takie, tak dziwnie to chyba wygląda. Ale dobra. Co tutaj możemy zmienić? Kolor. Okej, mam tutaj taki bardziej ciepły kolor, tutaj mamy zimny i tutaj mamy biały. No dobra, czy coś jeszcze możemy zmi- zmienić? Jasność. Ej, szczerze? Kurde, ja kupiłam lampę tą, co jest tam, tę lampę, która jest tam u mnie, wiecie o co chodzi, za tysiąc złotych, a to kosztowało chyba sto dwadzieścia, więc imo Elka to nie jest worth, kurde. Lampa z, z Tracera, nie wiem jak się czyta tą firmę, jest zarąbista i serio, no imo dobrze bardzo roz-, doświetla. Myślę, że na przykład na początek jakiegoś youtubera czy coś, to to w zupełności wystarczy, więc zarąbiście. Wygląda to super, wygląda to profesjonalnie, więc ten prezent na pewno jest bardzo zaliczony. Guess who ma pięć minut i zero pomysłu, żeby się ubrać? Właśnie ja. Aktualnie mój outfit wygląda tak. Mega, mega super opcja. Spodnie z piżamy, bluza, no po prostu genialnie, ale trzeba naprawdę wybrać coś mega dobrego. Ja muszę wyglądać dobrze, widzowie, w dzisiejszym dniu, ponieważ jest to dzień przełomowy. Yy, nie no, żartuję, po prostu chcę się dobrze czuć, więc muszę wymyślić na szybko jakiś ładny outfit. Więc trzymajcie kciuki, żeby mi się to po prostu udało. Ogólnie rzecz biorąc, ostatnio kupiłam sobie mega fajne spodnie. To są te spodnie, które mam teraz na sobie. Są one z H M u i o dziwo, one są mega szerokie. Jak na mnie to jest naprawdę szok. Kupiłam sobie też tą koszulkę, jest rozmiar X S i ledwo co w niej oddycham. A jeżeli chodzi jeszcze raz o te spodnie, no to kurde, one są takie, nie wiem jak wam pokazać, ale są mega szerokie i się w nich mega dobrze czuję. Więc that's cool, do tego będzie biała kurtka i problem jest taki, że nie mam butów zimowych, więc ubieram danki. Cóż, jak umrzeć, to umrzeć, widzowie. I trudno, trudno się mówi. Taka kurtka, widzowie, ona jest full and zwykła biała, bez kaptura, ale wydaje mi się, że jest mega git w sumie i e, no jest świetna, po prostu jest idealna, jest mega ciepła, więc zarąbiście, bardzo mi się to podoba. Do tego, tak jak mówię, danki, no i możliwe, że czapka i widzowie, w takim outficie lecę do sklepu. Przemyślałam jednak sprawę tego, że ostatnio zapłaciłam dwieście dwadzieścia złotych za moje leki i antybiotyki, więc ubrałam czapkę, ubrałam szalik i teraz jest mi ciepło. No i oczywiście danki. Tak wyglądam w całej okazałości. To jest w ogóle prezent dla moich rodziców, a tutaj są śmieci, zaraz je wyrzucę. Dobrze, jesteśmy w Serenadzie, idę teraz do R T V Euro A G D. Tak swoją drogą Ania jest ze mną, ale ona mi kupuje rzeczy na kalendarz adwentowy, więc jakby ona poszła w swoją stronę, ja w swoją. No i jest tam w R T V Euro A G D rzecz, którą chcę kupić jako prezent dla kogoś, ale nie powiem dla kogo. E, no i zobaczymy po prostu, czy będzie ta rzecz. Jeżeli tak, to kupię, jeżeli nie, no to zamówię, ale może się rozejrzymy za czymś innym. Dobra, jestem i jest to, co chcę, tylko że nie wiem jaki kolor, bo są w sumie raz dwa kolory i nie wiem, który wybrać, czy fioletowy, czy niebieski. Hmm, oto jest pytanie. Są też tutaj inne, widzę, że rzeczy, ale nie wiem, o co tutaj chodzi za bardzo. I chyba muszę prosić o pomoc jakiegoś gościa. Bez dwóch zdań w tym roku aniołek em, wygrał w Totka po prostu. I Te prezenty są mega mocne, jest bogaty aniołek, więc jest dobrze. Dobra, w każdym razie. Prezent został zakupiony, teraz lecę znaleźć Anię, bo to wszystko, co chciałam sobie tutaj kupić, chyba nic więcej nie potrzebuję i lecimy dalej. Reasumując, dochodzę do fundamentalnej konkluzji, iż warto się ciepło ubierać, ponieważ tak jest zimno, że jeszcze nigdy tak zimno nie było. Widzicie mój nos? Jest minus sześć stopni chyba. Minus sześć? Nie, minus trzy i pół. Ale było minus sześć rano. Jest ze mną Ania.
Siema.
Już byłaś na tym, muszę się pokazać.
No, dzisiaj się wstydzę. Dzisiaj się wstydzę.
<laughs> No dobra. Ogólnie plan jest taki, że już kupiłyśmy prawie wszystkie prezenty, więc to ostatni prezent do kupienia i jestem już w domu i git. E, no ale nie mogę niestety powiedzieć dla kogo, bo ta osoba siedzi tutaj obok.
Kupiłaś mi prezent?
No nie, właśnie mówię ci, że muszę jeszcze jeden kupić, lecę z tym.
Aha.
No, więc ten, no nie możecie mieć tego odcinka. No i co jeszcze chciałam powiedzieć, że zaraz idziemy do Maka, potem do Castoramy, bo chciałabym kupić sobie szafkę do mnie, do mieszkania, bo brakuje mi takiej jakiejś jednej fajnej szafeczki, która będzie sobie stała i na niej telewizor będzie stał, więc spróbujemy taką dzisiaj znaleźć, jeżeli nie znajdziemy, to trudno. No i teraz idziemy na śniadanie, obiad, o kolację do Maka. O godzinie której?
trzynasta trzydzieści.
No, więc jakbyście się pytali, jak jest na studiach, to właśnie tak. Mmm, drwal, wieśmak. Widzowie, ostatnio cały czas biorę wieśmaka i te zakręcone frytki. Ania wzięła sobie drwala i będziemy sobie jeść w najgorszym maku, jakim byłyśmy. Po pierwsze, ten mak jest najbrzydszy na całym świecie. Przysięgam, nie mam pojęcia, czy widziałam najbrzydszy McDonald's, a po drugie jest tutaj mega zimno. Nie polecam. Pomimo tego, że ten mak jest serio brzydki, to wszystko było mega dobre. Jeszcze spadł w ogóle śnieg. Teraz mega nawala śniegiem. Nie polecamy, ale spoko. Jesteśmy już przy Castoramie w sumie, więc lecimy szybko do Castoramy. O! I, i do domu. Widzowie, jesteśmy już w Castoramie i ogólnie to szukamy oczywiście e, szafki. Szafki, która będzie znajdowała się obok biurka, także móc na niej też postawić telewizor, jakieś książki i tak dalej, także mam nadzieję, że coś takiego tutaj znajdziemy. Wiem, że na pewno byśmy znalazły w Ikei, ale no daleko mamy do niej i na pewno teraz nie zdążymy tego ogarnąć, więc mam nadzieję, że tutaj coś takiego będzie. Jak nie, no to trudno, wrócimy bez niczego do domu. Chodź. Więc jednak zmieniliśmy zdanie, zmieniliśmy lokalizację, teraz jesteśmy w Black and White i znalazłam nowe łóżko, nową kanapę.
Pasuje ci.
Bardzo fajne, bardzo wygodne, ale dobra, nie tego szukamy, ale to jest dużo bardzo ładnych rzeczy i mam ochotę w ogóle przearanżować całe wnętrze teraz, jak widzę te, te wszystkie ładne tutaj piękne meble. Robimy to?
Tak.
No to dawaj. Dobra widzowie, znalazłam to, czego szukamy. Coś takiego, tylko że o połowę krótsze, w sensie, żeby to się kończyło dotąd, żeby to było takiej wielkości. Boję się, że to będzie się gryźć po prostu z tym biurkiem. No, ale najwyżej chłopaki znowu przyjadą i mi je wyregulują, także było dobrze. Więc no, yy, i podobało mi się też ogólnie coś takiego, w sensie drewno i, i kolor czarny, więc jakbyśmy coś takiego znaleźli, to też byłoby fajnie. I tam są takie rzeczy, więc pójdziemy.